Okej, zaczynam trekking. Trochę na Polaka cebulaka. Mówią, że nie można. No ale zobaczymy, spróbuję. Może się uda. Hello, do you have water mineral? Water? Yes, I take two. Yes. Okej. Jestem w Shillong. Właśnie dojeżdżam do kolejnego punktu noclegu. Nie wiem, czy będzie miejsce. Jak coś widziałem w Shillong. Hotel. No kolejny etap tej wyprawy.
Oby były miejsca, bo jak nie będzie, to normalnie się pochlastam. To będę miał powrót z dobre 30-40 minut.
Eric, Eric, plie ne kamra eh?
La plie lypa.
La plie lypa.
Perfect. Yes, nice. Perfect. It's okay for me, you know. I put this in.
Okej, zaczynam trekking. Trochę na Polaka cebulaka. Mówią, że nie można. No ale zobaczymy, spróbuję. Może się uda. Przyjechałem w to miejsce <clears throat> dlatego, że jest to miejsce jako jedyne, z tego co wiem, w Indiach, w którym ziemie te należą wyłącznie do prawa kobiet. <clears throat> Jest tu absolutny matriarchat i ziemia może być dziedziczona tylko i wyłącznie przez kobiety. Natura tutaj przytłacza. Już nie wiem, idę dobrych parę minut. Cały czas w dół. Więc dostaję ostro po tyłku. Słyszę już rzekę. Więc za chwilę powinienem dojść do jakiegoś tam punktu. Taka ciekawostka, że ludność, która tutaj zamieszkuje, tak na oko ma 1,30 m wzrostu, ale jest to absolutnie zrozumiałe, że w warunkach takich jak tutaj no muszą być przystosowani, żeby jakoś poruszać się w tej dżungli. W tym miejscu również ludzie, którzy dawniej zamieszkiwali te tereny, a musieli sobie jakoś radzić w związku z tym, że tu jest bardzo dużo rzek, rzeczek i dużo wody, budowali mosty, więc wymyślili coś takiego jak żywe mosty i plącza drzew tak konstruowali, tak przekładali, pilnowali tego latami oczywiście, żeby zrobić z nich mosty. I faktycznie te żywe mosty istnieją do dziś. Są rodziny, które nimi się zajmują, to jest ich praca. I pilnują tego, żeby te plącza rosły w taki sposób, żeby można było przechodzić z drzewa na drzewo, omijając różne rzeczki.
Ale jest parno, jest gorąco. Jak na dżunglę przystało. Ale ilość życia, jaka tutaj jest, szok. Ilość pająków, motyli, ptaków. No, dużo tutaj naprawdę jest bardziej życia, takiego aż przerażająca. Jest taka forma natury, która jestestwem po prostu przytłacza. I to w taki sposób przerażający. Czyli tak jak być powinno tak naprawdę, bo dopiero tutaj uświadamiam sobie, jak natura jest potężna. Normalnie jesteśmy przyzwyczajeni do różnych rozwiązań technologicznych, które tą naturę w jakiś sposób okiełznały. A tutaj jest absolutny pierwowzór i to się czuje. I ta forma jest no naprawdę przytłaczająca. Idę przed siebie już tak naprawdę sporą ilość czasu. Wydaje mi się, że idę w dobrym kierunku. Ilość pająków i różnych drobnych zwierząt jest powalająca. Cały czas staram się uważać, żeby nie zaskoczył mnie jakiś wąż albo coś w ten deseń. Ale mam nadzieję, że idę dobrze i dotrę tam, gdzie wydaje mi się, że ta droga prowadzi. Droga jak z filmu. Ciągnie się i ciągnie. Ale jest pięknie.
No, dżungla wyciąga energie życiowe. W ogóle no jest trudny temat zgryzienia. I tak jestem w miarę przygotowany, ale no jest ciężko, nie jest łatwo. Przede mną dobre 40 minut trekkingu i mam nadzieję wejdę do tej lodowatej wody. Będzie to taka mała swoista nagroda dla mnie. A tymczasem trzeba uważać. Pajęczyna, przejścia. Właśnie. Okej. Dotarłem do miejsca, do którego chciałem dotrzeć, ale przyznaję, 20 minut temu ledwo, ledwo brakowało, mi się wycofał. Wpadłem w szóstą pajęczynę i odganiałem szóstego pająka. One małe nie są, wierzcie mi. No ale się udało. Miejsce, do którego dotarłem. Tutaj spływa rzeka. Robi wrażenie, naprawdę wow. Są takie sceny filmowe. Naprawdę warto było tu przyjechać i to zobaczyć.
Ze 170 prawie na 144. Musiałem zmienić miejscówkę, bo tam było zdecydowanie za ślisko. Pływałem się już ledwo i tak wszedłem. Boję się jakichkolwiek zwichnięć czy złamań, bo byłoby ciężko stąd wyjść. Przede mną jeszcze 400 metrów w górę. A za mną właśnie lokalsi, którzy mieszkają tutaj. Nie wiem, czy ich widać. Robią pranie. Dzień jak co dzień. No i doszedłem do miejsca, które bardzo mnie interesowało. Jest to żywy most. Faktycznie dalej funkcjonujący, choć nie wiem, na ile silne są te liany. To drewno na dole wygląda na lekko spróchniałe. Most się trzęsie. <laughs> No, daje do myślenia, czy iść dalej, czy nie. Chyba wybiorę ten drugi most, wydaje mi się bardziej solidny niż ten. Chociaż pewnie można tutaj przyjść. Myślę, że ludzie, którzy tym się opiekują, nie zostawiliby tego po prostu, albo zostawiliby informację, że... Albo nie wiem. <laughs> No tak czy inaczej jest to ryzykowne, ale miejsce jest, no sami ocencie. Dla mnie jest spektakularne. Było warto wiele dni poświęcić i wiele miesięcy planowania, żeby przyjechać, żeby zobaczyć to na żywo, żeby doświadczyć temperatury, zapachów, dźwięków, no i wszystkiego, co jest dookoła. Dla mnie jest spektakularne, absolutnie.
Kolejny dzień kończy się w tym miejscu. Już wyjeżdżam i muszę pożegnać się z ludem Khasi. Bardzo ciekawe doświadczenie. Dużo przygód tutaj związanych z wędrówką. Miejsce, tak jak wcześniej mówiłem, absolutnie niesamowite to, co można tutaj zobaczyć i przeżyć. Forma wejścia w dżunglę i spróbowania się zmierzenia z tak olbrzymią siłą natury, no jest czymś wyjątkowym zdecydowanie. Bez wcześniejszego przygotowania fizycznego myślę, że byłoby to o wiele trudniejsze. No i tyle. I kończy się po prostu ta przygoda. Ale na pewno będę planował inne, w innych terminach. Czy równie piękne, nie wiem. To wszystko zależy od sytuacji i miejsca. Będę na pewno się starał, żeby było przynajmniej na podobnym poziomie. Pozdrawiam. Trzecia w nocy. Miałem zamówioną taksówkę Ubera i dupa, mam informację, że Uber nie przyjedzie, bo nie ma dostępnych kierowców. To jest w ogóle dla mnie hicior. Ale zatrzymał się inny kierowca tutaj na skuterku. Nie wiem, czy damy radę, no ale nie mam innej wyjścia. Muszę jechać tak, jak jadę. Sytuacja sama znajduje rozwiązania. Nie można się o to gniewać. Lepsze to niż nic.
No i tak przyjechaliśmy. Pan tutaj mi pomógł. <laughs> Crazy guy. Czyli można.